Tego nikogoś.
Dzień dobry, odcinek DBD. Witamy z debilami w meczu. Największym jestem ja. Jest ze mną Bambi Torch 96.
Dobra, mam ten.
Bambi Torch, <laughs> przywitaj się.
No.
No. Ty, ale kurde, nie rozumiem, jak działa Legion. Bo znowu trafiam na jakiegoś Legiona, który bije wszystkich po razie i przestaje. Znaczy mnie próbował gonić, ale co, to ma jako postać, czy ma jakiegoś perka, czy coś?
Stakuje się jakoś. Perk od postaci chyba. Może im więcej zadać ten, to ten.
A co ten? No, to więc to?
To coś tam szybszy jest, czy coś takiego.
Mhm.
Potem już, nie wiem, nie pamiętam. Gdzieś ten, na YouTubie jak ten oglądałem filmik.
To muszę sobie doczytać.
Znanego youtubera.
Znanego youtubera.
Nie pamiętam, jak on ma.
Pójdziesz po tego typa? Czy ja mam iść?
Ja nie wiem, gdzie on leży.
No tam leży.
Dobra, widzę. No, jestem koło. Ja tu niszczę totem.
A to ktoś chyba idzie po niego już.
No ja idę po niego.
No.
Tam na górze jest ten.
A powiedz mi z tym stakowaniem się.
No.
To jak on uderzy kogoś dwa razy i powali, to on traci staki czy coś?
Nie wiem, tego nie wiem.
No bo zawsze tak po razie.
Wiem, że jak masz te takie, o takie krwawienie, jak on tam ma.
A co musisz zrobić, żeby zadać to krwawienie? Bo mi wcześniej to nie dał.
No właśnie, jak już jesteś chyba uderzony tak na raz, nie?
Aha, to wtedy.
To zanim cię powala, to po prostu krwawienie ci nakłada wtedy.
A, i wtedy zdobywa tego staka.
Tak, chyba coś takiego. Nie, musisz sobie przeczytać ten, legionowe te perki.
Dobra. Mhm. Dobra. Kończę go na.
No mam w połowie. Więc musisz go zdjąć, bo jesteśmy daleko, po drugiej stronie mapy.
Też jestem daleko, ale idę już do niego, no. Tylko ten Legion ma zjebany terror.
Dlatego mam kotka i właśnie widziałem, że do nas podszedł.
O, dobra.
O, i właśnie mnie... No.
Bambi Dorcz.
Ja będę ten... Ładzony chyba. Nie, olał mnie.
No on pewnie do nas gdzieś idzie. Jak znam życie. Dobra. Skrzyneczkę bym sobie otworzył.
Nabij sobie na ministerka.
Jest to jakaś piwnica?
Ja już byłem w piwnicy.
Kurde felek.
W głównym jest.
Skrzyneczka?
Elo? A nie, to nie ty. To ty.
O, cześć.
Jami, jakie masz gładkie plecy. Prawie tak samo gładkie jak cycki. Dobra.
Halo?
<laughs> I spierdolę. Dobra.
No za mną chce.
<laughs> Nie wchodź do ciężarówki. Dobra, idę ze stąd już. O, gen tu jest. Czekaj, to jest... Nie wiem, czy to jest... Oj, dobra. Ja tu robię gena obok i <laughs> patrzę na was.
No nie! Co za paskuda najgorsza.
Ono!
Do ciebie idzie. Chyba.
Mogłeś trochę wcześniej powiedzieć.
No dopiero teraz zobaczę.
Ale... Co jest? Dobra. No i teraz mi naraz dał to żółte.
Do nich pobiegł.
To lecz się tam.
Tak. No jestem już na tyknięciu prawie.
To jak ten, to się ciągaj do mnie. Ja sobie ściągnę tylko ten żółty pasek i idę do ciebie.
Chodź, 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 chodź.
Tylko ten żółty pasek sobie ściągam.
Nie, nie, nie. Szybko, bo on tu zaraz wróci. Pobiegł skopać gena. Idzie do mnie. Szybko. Dobra, nie zdążysz, nie zdążysz, nie zdążysz.
No sorry, ale ten żółty pasek by mnie zaczął, że zaczął.
Dobra, ty jesteś taki, że...
Oj.
Tak cię no.
Toxic player.
Gówno jesteś, nie youtuber.
No.
Przez ciebie mnie powiesił.
No.
Mogłeś poczekać z tym swoim zasranym żółtym paskiem.
Dobra. <laughs> Nie mogłem poczekać. Znaczy w sumie mogłem.
W dupie mnie interesuje twój żółty pasek.
O, no tak, no tak.
Czekaj, będziesz wisiał, będziesz chciał, żeby cię ściągnąć. Ja ci wskoczy dwójka.
Ty. Przypominam, że jak na razie to ty wisisz, także nie cwaniacz mi tam wielki.
Ale do mnie już idą. A jak chcesz punkty, to rusz dupę.
O, no tak.
Bo leci do mnie Nia Carlson.
Najpierw się wyleczę. Nia Carlson.
Radzę ci ruszyć dupę, naprawdę.
No idę już.
No i I get. Easy. Legion do mnie przyszedł.
No i widzisz. Masz?
I leci do ciebie właśnie, bo cię zobaczył.
Nie, nie mogę zobaczyć. Mówiłem? Teraz idzie do ciebie.
A ja...
Ale cię ta Nia ściągnęła. No super.
Mówiłem, że ci idzie.
Ja, dobra, tym razem cię nie ściągam, cwaniaczku.
Gdzie jest okno? Nie ma tu...
Nie wiem.
Suń dupę! Ty gnoju, to byś ty? To byś ty!
Nie. Ja się leczę teraz. A ty jesteś głównym.
A, dobra, to ten drugi. O, jeszcze będę miał piwnicę zaliczoną. Super. Chyba że jest idiotą.
O!
Czekaj, czołgam się do niego. Może jest głupi. Nie jest głupi. Nie, nie może być aż tak głupi. Nie będzie tak głupi. No nie jest. Kurde. Wszystko przez to, że cię no i chciałem ściągnąć. Chujek jeden.
Tak mi się ściągnie.
Dobra, nigdy więcej z tobą nie gram. Proste. Nie będę do ruskich pisał.
Proste jest to, że ten, że wisisz.
Dobra, przyjacielu, ściągniesz mnie?
Nie, bo se totem niszczę.
O ty, ten. No. Świnio, chytra.
To jest w szochu.
On goni chyba kogoś.
No to masz problem.
Chodź tu po mnie. A ten drugi typ co robi?
No on wszedł do szafki.
Nie, on gena robi czy coś? Nie.
O nie. Dobra, ja cię nie ten.
Już tu ktoś koło mnie jest. Ściągam go, nie ściągam. Tylko nie wiem, czy to...
Bo się na mnie zezłościł się, że mu zniszczyłem totem i ten.
O. Ale to nie biegnij z nim do mnie.
No a gdzie?
Ale ty jesteś dupek.
No autobus biegnę, zamknij mordę.
O, ma autobus. Dobra, nienawidzę cię.
Nie umiem. Nie znam tej mapy.
No i dobrze.
No i dobrze, dostał paletą w ryj.
To jest chyba... Nie, to nie jest mapa Krugera. Nie wiem w sumie, czy to jest mapa.
Nie.
Nie pamiętam.
Dobra, polaz se. Dostał paletą w ryj i poszedł.
Jest przy głównym budynku gdzieś. Nie, dobra.
Ja jestem przy chacie zabójcy.
Powiem ci tak, nie wiem, jak ludzie mogą grać bez samoopatrywania.
O, kolejny totem i skrzynka. To mu totem niszczy.
Przecież to jest najbardziej useful rzecz na tej grze.
No, zwłaszcza jak grasz solo.
No nawet jak nie grasz, znaczy jak grasz z czteroma kolegami, to ten. No jak my gramy we dwóch, to zobacz, jak często się musimy i tak sami leczyć. Tu powinien być chyba skrzynka.
Masz fioletową skrzynkę u mnie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Koło autobusu.
Żółtego, takiego podzielonego na dwie części?
Tak. Tak, koło, przed tobą jestem.
O, cześć.
No, masz ten.
No ale punkty sobie zabrał, no jak.
O, a tam jest ten.
O, to jest ta lepsza, dobra.
Tam jest tamten.
Idę niszczyć haki. Akurat jak tu... Dobra.
Miej kolano trochę.
Dobra, robię ostatniego gena, bo została końcówka.
<laughs> A ja mu psuję haki.
Ta, psuj mu haki, to do ciebie będzie biegł.
O, teraz biegnie do ciebie.
To.
Skąd on mnie widział? Dobra, jestem obrażony. Dobra, ja się tu coś skitram.
Ha!
No ale powiem ci, że jakoś tak ci killerzy ostatnio coś...
Co? Skąd on mnie widział?
No to jest dobre pytanie, miałem to samo. Może ma jakiegoś perka. Zacząłeś otwierać bramę czy coś?
Nie.
Ja też nie.
Leczę się najpierw z tego gówna.
Ja też.
No i dobra, do mnie leci. Ratuję tego typa.
Ściągasz go?
Walony. Co?
Ja idę otwierać tą bramę, tam co jest daleko.
Tam się też pokieruję. Ta, bo przy tej bliżej właśnie dostał chłop lutę. Idę się wyleczyć i idę do ciebie.
Co ten typ robi?
Idzie do tej leczącej się.
Brama na tyknięcie. Idę ściągnąć typa. O, właz jest! Pomiędzy bramą a tym wiszącym jest właz. Akurat tu przyszedł śmieć.
Poszedł do tamtej bramy, tej co otwierałeś.
Wiem. 3, 4. Kto to otworzył?
Gdzie ten włas jest? Nie wiem, ono. A to nie tą.
A, dobra. To nie to, no.
I ta inna brama. To ja otwieram to twoją.
Może otwierać ją, no. Uciekajcie, to ja sobie do włazu wejdę. No tu jest właz gdzieś. Nie wejdę sobie do włazu. To ty sobie wejdź. Chodź, masuj go. Znaczy najpierw chcę ściągnąć ten obiekt.
Nie, nie, nie.
Chciałem mu totem zdjąć, bo mi się podświetlił akurat teraz. Co za mapa zasrana.
No coś, nie wiem, jak to działa, że raz podświetla, a raz nie.
26K punktów elo.
No i elo, 20...
7, 23.
Jeszcze 3,5. I pół. Kto i pół?
Chłop miał...
Kto był obsesją?
O! Czwarty level on miał.
Ten New Life? No nie grał zbyt dobrze.
O, poczekaj.
Ty, a tell mi jedną rzecz, nie? Rysiu, kto był obsesją?
Nie wiem.
Pewnie znowu za to dostałeś punkty, że byłeś obsesją. Zaraz sprawdzę na nagraniu, będę ciebie zrobię. Dobra.